Hej, hej, halo, halo, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj będziemy irytować przeciwników jak nigdy, przynajmniej mam taką nadzieję, a zagramy postacią, którą jest Franco. Jest to tank, roamer, którym naprawdę, jeżeli gracie w Mobile Legends, to wiecie, jakiego hooki działają na przeciwników. Na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z którymi dzisiaj zagramy, a teraz przejdźmy już do dalszej części odcinka. Let's go, baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Franco, Bane, Louis, Dyrroth oraz Granger w naszej drużynie. Guzion, Guinevere, Fredrin, Mia oraz Angela w drużynie przeciwnej. Jesteśmy na fontannie, kupujemy roaming bootsy, dodajemy umiejętność numer jeden, jest to hook. No i moi drodzy, na początku skupmy się, bo lecimy na reda przeciwników, zobaczyć, czy oni go robią. Za chwilę omówię postać, za chwilę przejdziemy do wszystkiego na spokojnie, ale najpierw skupmy się na tym, aby zerknąć, czy przeciwnicy robią reda, bo jeżeli tak, to mój hook jest pogotowy, słuchajcie.
Enemy not
Nie robią. No dobra, słuchajcie, to lecimy na dół po blue buffa. Zobaczcie. Robi? Oj. Oj, oj. Oj, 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 oj. <laughs> Zablokował mnie niestety Guzion. Dobra. Słuchajcie, mamy początek za sobą, więc teraz przejdźmy do podziękowania dla osób wspierających kanał. Te osoby wyświetlają się teraz na ekranie. Serducho dla was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do grona osób wspierających, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. BOOM! <laughs> To spóźnione boom było piękne. W każdym razie, jeżeli, jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Łapa w górę za darmo nic nie kosztuje, a za darmo to uczciwa cena. Zostawmy tutaj... Aj, spudłowane. Zostawmy tutaj jedną łapę w górę. No i teraz, słuchajcie, siadam do tego odcinka pełen energii. Siadam, zasiad-, zasiadam do tego odcinka pełen energii. A, to minion. <laughs> Pełen energii. Mm, po śniadanku zjedzony, słuchajcie. No i w dobrym humorze, który zaraz mi się prawdopodobnie zepsuje, not gonna lie, <laughs> jak nie będę trafiał hooków, więc możecie w tym odcinku zaobserwować, jak mój mood spada z topki do dna. Nie, nie, nie pytajcie mnie, co to był za hook. Nie wiem. Nie wiem, co to był za hook, więc nie pytajcie. Ale pierdyknie zaraz. No i pierdyknął, słuchajcie. Omówimy postać, jak działa, co? Omówi, om-, omówimy postać, jak działa? BOOM! Padnie? Może paść, może paść. BOOM! Epic Franco Plays. Słuchajcie, Soulson trafia hooki. Niesamowite. Omówmy, jak działa Franco. Pasywnie, zaczniemy od pasywki. Jeżeli Franco nie otrzyma obrażeń przez pięć sekund, no to zyskuje prędkość ruchu oraz dodatkowo regeneruje swoje H P.
Jest tutaj Guzion, uwaga na niego. O, nie zdążył pierdyknąć Fredrin, to dobrze. <laughs> To dobrze, to bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Nie mamy jeszcze czwartego poziomu, ale możemy popstocić się przeciwnikom, którzy... którzy są w tym miejscu elegancko, nie żyją pięknie, słuchajcie. No i jeżeli przez pięć sekund nie otrzymamy obrażeń, no to zyskujemy prędkość ruchu, regenerujemy pewną część swojego zdrowia oraz e, ładujemy staki. Na dole tutaj zobaczcie Westland Force i każdy taki stack e, zwiększa nam następne obrażenia od skilla o pięć procent, czyli jeżeli mamy dziesięć stacków, to jest max, to nasze obrażenia następnego skilla wynoszą sto pięćdziesiąt procent, nie sto. Tak jakby tak działa pasywka. Możemy mieć maksymalnie dziesięć stacków. Dobra, pasywkę mamy omówioną, więc teraz pierwszą umiejętność zaraz omówimy, ale najpierw pobawmy się tutaj z Fredrinem, bo dlaczego by nie? Easy. U, dużo ich teraz. Mhm, teraz ich trochę dużo. Ale jest tutaj Louis, która może ich załatwić, tak mam wrażenie, bo my jesteśmy tankiem, słuchajcie. A tank tankuje. No i ta Angelka nie ucieknie również. Pięknie, triple kill dla Louis. Wracamy na bazę zregenerować H P i już omawiam wam pierwszą umiejętność, tak jak ja ją oczywiście rozumiem. Pierwsza umiejętność jest to po prostu hook. Wyrzucamy nasz hak w wybranym kierunku. Jeżeli trafimy wroga, to przyciągamy go do siebie. To jest działanie pierwszej umiejętności. Ta umiejętność zadaje małe obrażenia. Drugą umiejętnością Franco uderza swoim młotem, toporem, hakiem wokół siebie. Bum. Zadając obrażenia wrogom w pobliżu. Te obrażenia mają bazowe. Ona w ogóle, w ogóle nie unika mojego hooku, elegancko. Te obra-, te, to, to uderzenie zadaje obrażenia bazowe oraz obrażenia w zależności cztery procent od maksymalnego poziomu zdrowia przeciwników, czyli im więcej H P ma taki przeciwnik, hehe, <laughs> tym więcej obrażeń nasza druga umiejętność zada. No i co najważniejsze, spowalnia przeciwnika o... Czy on go dalej robi? Hehe.
Yeah, boy.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 gdzie są moje przyciski blokowania postaci? <laughs> Zmieniłem, słuchajcie, e, albo nie będę spoilerował. Nie będę tego spoilerował, to być może kiedyś zobaczycie. Dobra, odrodziliśmy się, no to lecimy z drugą umiejętnością. Uderzamy, zadajemy obrażenia, spowalniamy przeciwników, no i te obrażenia zadajemy tym więcej, im więcej maksymalnego H P ma przeciwnik, tak? No bo ta umiejętność zadaje obrażenia również w zależności pro-, pewien procent maksymalnego zdrowia przeciwników, bla, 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 bla. Umiejętność numer dwa omówiona. Lecimy dalej. Ultimatem, moi drodzy, czekajcie, spróbujmy.
Spudłowany hak. Spudłowa-, spudłowany hak. Hak spudłowałem. Nie tym razem. Ej, gdzie jest Bane? Darmowy kill ci uciekł. Głupcze. No i jeszcze mnie zabił twój kill. Widzisz, Bane, co narobiłeś? To wszystko twoja wina. E, dobrze, słuchajcie, lecimy dalej z ultimatem. Ultimatem, jak widzieliście, oznaczamy sobie przeciwnika, danego, wybranego przeciwnika. Oznaczamy sobie. E, ciekawe, czy może być to minion. Ej, sprawdźmy to. Oznaczamy sobie przeciwnika. Nie, nie może być to minion. To musi być bohater. Okej. Więc oznaczamy sobie przeciwnika, no i przygważdżamy go, zadając mu obrażenia. Ot, cała filozofia drugiej umiejętności. <laughs> W sensie naszego ulta. O nie, no właśnie, w ten sposób. Przygważdżamy przeciwnika. No czasami zdarza się na przykład u takiej Ginewry. Jestem pewien, że ta Angela jest y, awkiem. Tak to wygląda, słuchajcie, że ta Angela jest awkiem. Wiecie? Uuu, ale nas ładnie wciągnęła. Ej, naprawdę nas ładnie wciągnęła pod wieżę. Długą, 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 run, Forest, run. O, zobaczcie, nie dostaliśmy obrażeń przez pięć sekund. Nie dostaliśmy obrażeń przez pięć sekund. I yy, byliśmy sypsy. Sypsy byliśmy. O nie, trafiła nas! Nie zdążyłem zultować. O! A, pyszna kawka. O nie, oni robią lorda. Ła, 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 ła. Lorda robią. Dobra, słuchajcie, lecimy na lorda. Nie możemy im pozwolić zrobić tego lorda, prawda? No, prawda, że nie. Dobrze, spróbujmy przyciągnąć tutaj, słuchajcie, do nas. Nie trafiona, niestety. Więc ultimatem przygważdżamy przeciwnika, mm, przez co przeciwnik nic, nic nie może zrobić, no i zadajemy mu obrażenia, to jest całe działanie. U Franco można rzucić hooka i flickera, co już widzieliście na samym początku, to jest fajne, bazowe takie combo. O nie, uniknął. <laughs> Ale jesteśmy jeden trzy trzynaście. Mhm. Jeżeli Franco nie trafiasz hooków, to nie graj Franco. To jest podstawa. U Franco trafiać hooki, wiesz? O właśnie, w ten sposób. Combo pierwsze... Oh, no ta Angela jest awkiem. No tu jej nie ma. Dobra, gdzie jestem ja? Aha! Tutaj nie ma. O! Widzieliście to? Cholera. Plan był dobry. Flicker był dobry, ale nie w, ten, nie, nie w te krzaki. Nie w te krzaki. No niestety. Dobra, zdobywamy te asysty, słuchajcie. Budujemy hakery, zdobywamy asysty. W najgorszym wypadku Franco zawsze może być... No nie, spudowałem hooka. Blablabla. To nie był dobry pomysł, żeby przyciągać Bane'a, e, Bane'a, Fredrina, ale udało się. Hmm. Nie mam ulta, chciałbym mieć ulta. Ten ult mógłby uratować naszego sojusznika w pewnym momencie.
A, a tu widzieliście combo ult i Frozen. No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Franco, Esmeralda, Selena, Fredrin oraz Leslie w naszej drużynie, Guinevere, Arlott, Lunox, Fanny oraz Kagura w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie i widzimy, że przeciwnicy mają Fanny. To oznacza, że przeciwnicy będą zaczynać z blue buffem. Jestem prawie mm, przekonany, że przeciwna Fanny będzie zaczynać z blue buffem. Sobie skoczę tędy, żeby mnie nie widzieli tak łatwo. Poczekam, aż Fanny zacznie robić tego swojego blue buffa, bo jestem prawie pewien, że będzie go robić. Oj, dużo przeciwników. Spadamy stąd? No, spadamy stąd chyba, co? Spadamy chyba stąd. Tak to wygląda, zbyt dużo przeciwników. Fanny już prawdopodobnie, dokładnie, zobaczcie, zrobiła swojego blue i teraz będzie chciała nas zabić. No, my się tak łatwo nie damy. Aj, prawie ją trafiłem. Gdybym ją trafił, byłoby po niej. I chyba zabiłem naszego Fredrina, bo sprowadziłem przeciwników tutaj do nas. No nieważne. Prawdopodobnie bym się wycofał albo... Aj, znowu za krótki hook mam. No, szkoda. Ale tak, plan jest taki ogólnie, aby tutaj psocić się przeciwnikom i wyciągać im dżunglę. Generalnie tak, to na tym polega Franco, żeby wyciągać przeciwnikom dżunglę. Tutaj wyciągnęliśmy Fanny niestety, bo nie ogarniam Franco aż tak. Natomiast wydaje mi się, że możemy załatwić Arlota. No nie wiem, że on ucieknie. Ty, uratowała go? Nie, nie uratowała go. Ła! Selena, ratuj! Se Se Selena! <laughs> Umarliśmy. Ale zabiliśmy Arlota. To się liczy. Ogólnie, jak spojrzycie sobie na enemy team, to mają A P, A P, A P. Co nie? Więc my w tej grze będziemy budować dosyć sporo obra def- defensu magicznego. Z tego względu, że nie mają A D carry, po prostu. Ja, go, ja, ja, już bym go jeszcze nie trafił. Jesteśmy dobrą kontrą na Fanny. Więc wiecie. Będzie dobrze, będzie dobrze. Hmm. Miałem nadzieję, że Guinevere zabije tego buffa, tego miniona i mój hak wyleci prosto w nią. Jakże bardzo się pomyliłem. Miałem nadzieję, że podejdzie. To jest właśnie istotne, żeby ten Franco te haki trafiać, bo jeżeli trafiamy haki, to jest w miarę, w miarę git, słuchajcie. Tutaj gdzieś jest... O proszę, Fanny. Okej, popalili, umie- popalili umiejętności. Więc... No takich obrażeń to ja się nie spodziewałem. Tutaj chciałem tą Fanny trochę dalej wyciągnąć i shukować ją, sfleszować pod wieżę i następnie zlutować. No niestety coś nie wyszło. Ty, co?
Czy my ją zabijemy? Hmm. Ja dupia. Ilu enemy? <laughs> Nie ma co się psocić, fany. Dobra, no zabiję cię, Lunox. Jak chłop skacze. I ja dupia. Ty, on nas pozabija jeszcze. <laughs> Nie, to my zabijemy go. Elegancko, jesteśmy trzy trzy. Spróbujmy. Oj, Kagurę tutaj załatwić. Ależ ona jest martwa. No tutaj użyłem mm, ulta, aby uratować fany. E, aby uratować fana, aby uratować Leslie, bo miałem wrażenie, że gdybym nie użył, miałem wrażenie, że będzie tamtędy szedł, że gdybym nie użył ulta, to ta Kagura by zabiła naszą Leslie. Ale nas zgarnął ładnie. Franco trzeba być trochę taką wyrocznią, żeby przewidywać przyszłość, gdzie przeciwnik będzie, jak mój hook już do niego doleci. Okej, zbudujemy sobie Winter Crown, a następnie Athena Shield. Taki jest plan. Winter Crown i Athena Shield. <laughs> Nie chciałem dać uciec tej fany. Ty może ja dżunglerem powinien zostać. Tak kradnę wszystko przeciwnikom. Uuu, ładnie nas trafiła. Czy uda się uciec? No nie uda się uciec niestety. Bardzo ładnie nas mm, Guinevere trafiła. Dobra, lecimy, słuchajcie, na środek. Jesteśmy pięć pięć jeden, więc no to nie jest to idealny mecz, więc przydałoby się coś tutaj fajnie hookować enemy. Gdzie uciekasz? <laughs> Misiek, w którą stronę to lecimy? Ja dupia. Wszystko podłuja. U, kto mi ten obrażeń wcisnął? Cholera jasna. Jesteśmy też tankiem, więc możemy je przyjmować, a więc o tutaj była bardzo dobra akcja. Niesamowita. Athena Shield miałem budować, a nie Dominance Ice. Sprzedaj Soulson ten Leather Jerkin i nie jerkuj, hehe. <laughs> Jaki to jest głupi odcinek, nie. W sensie tak, mam nadzieję, że wam się spodoba taki głupi odcinek. Uuu. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Ty, no dobra, bijmy się z nią. Tu, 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 tu. Ale nas zultuje zaraz. Ty, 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 ty. Tu, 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 tu. Nie bijmy się z Guinevere następnym razem. To był głupi pomysł. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Jazda. Jako Franco nie chodzimy sami. Jako Franco nie chcemy chodzić sami, ani walczyć. Gdybyśmy grali pod A, D, no to miałoby to ręce i nogi. Mhm, robi się to niebezpiecznie. <laughs> Co to wany? <laughs> Proszę, proszę, proszę powiedzcie, że widzieliście. U, A, U, H, H, dużo H P, T teraz mam. Słuchajcie, ale to nie koniec. No nie, ja, ja, ja żem spudłował kolejnego haka. Dobra, w długą, w długą, bo za dużo tutaj przeciwników. A my nie mamy backupu. Nie będziesz mi ultował mojej drużyny. Co, co ja żem ci powiedział? Co, co ja żem ci... Co, co, co wy mi, co wy mi robicie? Stefany troluje fest. Takie mam wrażenie. Takie mam wrażenie. Ja bym chciał przyciągnąć kogoś. Jesteśmy pięć osiem dziewięć, więc są do, w miarę dobre statystyki. O, patrz, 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 patrz teraz. Pa. <laughs> Serio nikt jej nie zabił? Serio? Milion lat ją żem trzymał. Milion! Mi, milion lat, milion lat ją trzymałem tutaj. No, tam dzielnie walczy nasza Esmeralda, ale nie przeżyła tego niestety. Idź mnie stąd. No, serio? Serio, Selena? Darmowy kill. Cholera jasna. Spróbujmy kagurkę wyciągnąć. No, Soulson, trafiaj te huki rzesz. No zabijcie go, bo on zaraz wstanie. O, udało się go zabić, nice. Dobra, stracili Arlota, to najważniejsze, ale Ginewry jeszcze mają. Uh, ale mam mało H P. Dobra, skupili się na mnie elegancko, dzięki czemu nasza drużyna może umrzeć. <laughs> Antykuria zbudujemy i się po przeciwnikach przejedziemy. No, Leslie! Nie! Czemu ty ultujesz?
Czemu wy uderzacie? Ej, poczekaj, kolego, nie pojebało ci się w głowie? Że uderzasz?
Leslie, jesteś ile? trzy dziesięć. Ja dupia. Dobra, Soul, nie denerwuj się, to tylko słaba Leslie. No, potrzebujemy, słuchajcie, tego lorda wygasić.
Kagura przyciągnięta, elegancko. Yy. Yy. Jak mnie zabiła? Ej, a bo ona ma osiemdziesiąt staków na Skypiercerze. Yuno Gasai. No dobrze, to będziemy polować, słuchajcie, na Kagurę. To jest nasz cel od teraz. Dobra, wstajemy. I pamiętajcie, kogo lokujemy. Yuno Gasai, nadchodzę. Lepiej szykuj parasol, bo wsadzę ci go. Kurde. Jej, jestem w złym miejscu. Ja szukam mojego celu. Na górze jest mój cel. Aha, to jest tylko i wyłącznie ona mnie interesuje. Pudło, dobra, dobra, na spokojnie. Trzymam ją, trzymam ją, dzięki czemu nasza drużyna może robić pogrom. Trzymam ją, dzięki czemu nasza drużyna wygrywa. Prawdopodobnie. Umarłem. Ale nasza drużyna zrobiła triple killa, więc to jest git. Wystarczyło ją przytrzymać wystarczająco długo. No i nasza drużyna porobiła przeciwników. Zbanujcie tu Leslie, please. Co to jest? Nie! A, moje oczy! A! Nie patrzę na build Leslie więcej. Okej, Soulson, skup się na swoich hakach. No żeż cholera jasna, potrzebuję trafić Kagurę. Mm-mm. Kagurę, Kagurę potrzebuję trafić. Nie mam niestety Hero Lock Mode on włączone. Jodupia. A mogę go włączyć tutaj? Hero Lock Mode, mogę. Przegraliśmy właśnie. Ja dupia. Ja dupia. Taką grę przegrać. No wstyd i hańba. Wstyd i hańba. Soul. Wstyd i hańba. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo moim zdaniem był bardzo fajny. Bardzo interesujący, dziwny, zabawny. <laughs> Mam nadzieję, że w pierwszej grze omówiłem trochę postać, z czego wyciągnęliście pewną wiedzę merytoryczną, a w drugiej grze po prostu dobrze się bawiliście i miło spędziliście czas. I jeżeli tak było, zostawcie tutaj subskrypcję na kanale, dobijmy milion, a w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki pięknie za waszą obecność. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.